W Dziejach Apostolskich w 10 rozdziale wydarzyło się coś niezwykłego, bo to w domu Korneliusza, a wszyscy zebrani podczas tego, gdy Piotr głosił słowo, na tych ludzi zstąpił Duch Święty. Oni wszyscy uwierzyli. I to było wyjątkowe, bo oto wśród pogan wydarzyło się to, co wcześniej w Dziejach w drugim rozdziale, w dniu Pięćdziesiątnicy wydarzyło się wśród Żydów. I to było na tyle niezwykłe, że Piotr, który wrócił do Jerozolimy, musiał się gęsto tłumaczyć z tego wszystkiego. Ciekawą rzecz powiedział w wersecie 16, bo on tłumacząc się z tych wszystkich rzeczy nie mówił, że no wiecie, wypadało tak zrobić, bo oni słuchali, bo oni byli gościnni, bo oni mnie przyjęli, bo miałem współczucie do nich, bo tak, no tak wypadało. No nie. Piotr mówi takie słowa. Przypomniałem sobie słowo Pana, który powiedział. Myślę, że to stwierdzenie jest tak ważne, kluczowe dla każdego z nas. Przypomniałem sobie słowo Pana, które powiedział. Myślę, że dla każdego wierzącego człowieka to, co myślimy, to, co robimy, powinno właśnie wypływać z tego, co Bóg powiedział w swoim słowie. Nie dlatego, że tak mi się wydaje, tak czuję, tak powinienem zrobić w danej sytuacji. Nie, ponieważ tak powiedział Pan w swoim słowie. O ileż mniej mielibyśmy problemów w naszym życiu, gdybyśmy przypomnieli sobie słowa Pana. Tak jak to Piotr powiedział, przypomniałem sobie słowa Pana. <laughs> Drogi przyjacielu, gdy nie wiesz, co robić, przypomnij sobie słowa Pana. Przypomnij sobie to, co On powiedział do nas w swoim słowie. Sięgnij do Biblii, która jest Jego słowem, aby znaleźć wskazówki, żeby wiedzieć, co robić. Czytamy tą historię Piotra, który tłumaczy się z tego, co się wydarzyło w domu Korneliusza. Czytamy o tym, że on tam później w 17 wersecie mówi, że no, skoro Bóg coś zrobił, skoro Bóg się do tego przyznaje, skoro Bóg dokonał tego cudu w tamtym miejscu, to ja się z tym zgadzam. To ja to przyjmuję. Bo ja pamiętam, że w swoim słowie Bóg wcześniej to zapowiedział. Dlatego ja się tego trzymam. I to popatrzcie, jak Bóg zmienił życie Piotra. Bo wcześniej, można powiedzieć, ten Piotr w Ewangeliach to był bardzo porywczy Piotr, który miał wiele różnych pomysłów, którego pomysły były wykrzykiwane czasami w najmniej odpowiednim momencie.
To tak jakby ten pierwszy Piotr z Ewangelii był Piotrem, który mówi: Boże, ja mam plan, to teraz mi zaakceptuj ten plan, przybij pieczątkę, że się z tym zgadzasz. Ale ten Piotr tutaj, który doświadczył tego zesłania Ducha Świętego, który był przez Boga zmieniany tutaj w Dziejach Apostolskich, ten Piotr mówi: Boże, jaki jest Twój plan? Bo ja chcę się z tym zgodzić. Ja chcę pójść za tym planem. Ja chcę być wierny temu, co Ty robisz w moim życiu. Kochani, my czasami mam taką tendencję, widzę to wśród chrześcijan, że traktujemy Boga jako aktora w filmie, do którego my piszemy scenariusz i który my reżyserujemy. Ale tak nie jest. To Bóg jest reżyserem i scenarzystą naszego życia. I my jesteśmy aktorami, którzy grają w tym filmie, który On reżyseruje, do którego On napisał scenariusz. Dlatego jeżeli nie wiesz, co robić, przypomnij sobie słowa Pana, które powiedział i zgódź się z nimi. Zagraj tak, jak On napisał to w swoim scenariuszu, tak jak On napisał to w swoim słowie. A wtedy zobaczysz, jak błogosławieństwa będą spływać i będziesz zaskoczony Bożą wiernością i tym, jakim On jest i jak działa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.